Futurama to opowieść o Philipie Fryu, nowojorskim dostawcy pizzy. Fry ma dwadzieścia pięć lat, jego życie towarzyskie to ruina, a praca jest czymś, czego szczerze nienawidzi.
Space. It seems to go on and on forever. But then you get to the end and the gorilla starts throwing barrels at you.
Gdy nagle dzieje się to.
And that's how you play the game. You stink, loser!
Zostaje przypadkiem zahibernowany, odmrożony tysiąc lat później, dostając tym samym szansę lepszego, nowego życia, poznaje naukowca, w której się zakochuje, robota imieniem Bender Bending Rodriguez, który jest uroboceniem wszelkich powszechnie znanych złych cech ludzkich, który staje się jego najlepszym przyjacielem, oraz profesora Farnswortha, pra, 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 pra. Może darujmy sobie to? Pra, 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 bratank, mającego kosmiczną firmę kurierską o nazwie Planet Express, która zatrudnia trójkę przyjaciół i obsadza Fry'a jako dostarczyciela. Ale to jeszcze nie wszystko. W Planet Express pracuje także Hermes, Amy, Scruffy, Woźny i Zoidberg. Ale nikt nie lubi Zoidberga. Każda z postaci jest inna, a to jest dopiero czubek góry lodowej. Futurama, w przeciwieństwie do dziesięć lat starszego rodzeństwa The Simpsons, jest serialem o nieustannym ciągu fabularnym, w którym nigdy do końca nie możemy wiedzieć, czy dane wydarzenia lub postaci wpłyną mniej lub bardziej na fabułę. Każdy sezon bowiem dostarcza nam więcej informacji o postaciach i tym, jak nieobecność Fry'a wpłynęła na historię jego bliskich i rodziny. Co z tego wynika? Musicie obejrzeć ją całą! A rzeczywiście, warto poświęcić swój czas temu serialowi. Można powiedzieć, że styl kreskówki jest Simpsonowy, ale to nieprawda, ponieważ to słowo się po prostu zużyło. Ten styl jest Groeningowy. Różni go od Simpsonów tyle, że główni bohaterowie nie są żółci. Ale i nie chcę mi się rozwodzić, czemu tak nie jest. Najlepiej sobie poczytajcie o tym gdzieś. Nie wiem, najlepiej gdzieś, gdzie macie dużo informacji o Simpsonach, jakiejś sporej bazie informacji. Sama kreska Groeninga jest całkiem przyjemna dla oka i, o ironio, szczegółowa w swej prostocie. Czołówka, która wita nas za każdym razem, ukazuje nam coraz to inne teksty powitalne, co przypomina trochę teksty na tablicy Barta. Jest też krótki odcinek hołdujący starszym animacjom, a wszystkiemu temu akompaniuje dosyć lekka i chwytliwa muzyka. Jest to jeden z tych seriali, gdzie z miłą chęcią siedzi się przez pół minuty czołówki. Tak samo jak humor serialu. Sezony jeden cztery są produkowane przez Fox równolegle z Simpsonami, tak więc zobaczymy tu dużo nawiązań do tego serialu, jak i parodii wielu wydarzeń z dwudziestego i początku dwudziestego pierwszego wieku. Nixon prezydentem? Czemu nie? Wybuchające roboty w psychiatryku. Proszę bardzo! Może wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale humor z Futurama przeszedł do historii. Kojarzycie popularne internetowe teksty jak Bite my shiny metal ass i I don't want to live on this planet anymore?
Yo.
Serial ma sporo naprawdę świetnych aktorów dubbingowych, którzy podkładają głosy nawet pod kilka postaci, jak Billy West czy znany nam już z głosu Homera Simpsona genialny Danny Castellaneta. Dubbing jest po prostu świetny, pasuje do wszystkich postaci idealnie i podobnie jak w przypadku The Simpsons czy Family Guy'a, po obejrzeniu oryginalnej wersji trudno wyobrazić sobie polską wersję językową. Dlatego cieszy też fakt, że w polskiej wersji użyto lektora. Ale to jest jedyny fakt odnośnie polskiej wersji, który tak naprawdę cieszy. Co prawda błędy w tłumaczeniach wydają się być z pozoru małe, ale są wręcz tragiczne. No bo w końcu tylko Polacy umieją przetłumaczyć Futurama na Futurama Przygody Fry'a w kosmosie, albo Bender na Zginacz.
Ale jak w ogóle można tłumaczyć imię Bendera? Przecież za to powinno się, nie wiem, skazywać na wieczne całowanie dup robotów, albo załóżmy na zabicie całej ludzkości. Przecież, przecież to jest grzech!
Może boli też fakt, że serial nie jest u nas puszczany w żadnej powszechnej telewizji. Co prawda był emitowany na czwórce, ale został zawieszony. Powód? Był emitowany o południu, kiedy oglądały go tylko dzieci z podstawówki, czyli kreskówka wydała się rodzicom zbyt mroczna i brutalna dla ich pociech, tak więc zażądali zdjęcia go z ramówki. Uwaga, logika dystrybucji polskiej.
Pomysł, jak zapchać ramówkę. Puśćmy o dwunastej zero zero, czyli w porze dziecięcej, serial o bardzo dużych podtekstach seksualnych, o wartościach politycznych i o wielu parodiach, które pokazują, jak się kradnie, jak się pali, jak się pije. Panie prezesie, pomysł nie wypalił. W takim razie mam kolejny pomysł. Jaki? Puścimy South Park.
Co ciekawsze, Futurama została również wycofana w Stanach przez Fox w dwa tysiące trzecim roku. Powodem miało być to, że klimat kreskówki stał się zbyt mroczny, a sama kreskówka zbyt ostra. Rok wcześniej został wycofany również Family Guy, tak więc coś się działo złego w biurze Foxa w tym roku, albo w tych latach, nie wiem. Podstawowa różnica polegała na tym, że Family Guy wróci w końcu do łask po trzech latach przerwy. Przygody Fry'a w kosmosie nigdy nie wróciły do łask do liska.
Więc jaka dla mnie jest w sumie Futurama? Futurama to jest bardzo dobry serial, ma bardzo dobre postaci, bardzo dobrą fabułę, bardzo dobrą muzykę i bardzo dobry dubbing. Więc nie pozostaje mi nic innego, tylko ocenić ją na... Czekaj, jeszcze nie oceniłeś całego serialu, musisz jeszcze ocenić Bender's Big Score, um, The Billions with a Billion Bucks, Bender's Game, Into the Wild Green Yonder i poza tym wszystkie sezony Futuramy, które wyszły na Comedy Central. Więc bierz się do roboty, masz czas do grudnia.